No czekajcie, przybliżę od razu, bo widzę, że coś takie malutkie to się zrobiło. Zadanie 31. W pudełku jest 8 kul, z czego 5 białych i 3 czarne. Czyli mamy tak. 8 kul, 5 białych i 3 czarne. Do tego pudełka dołożono n białych kul. Doświadczenie polega na wylosowaniu jednej kuli z tego pudełka. Prawdopodobieństwo, że będzie to kula biała, jest równe 11/12. Oblicz n. Czyli tak, do tego pudełka dołożono n kul białych, czyli liczba wszystkich kul zwiększyła mi się o n. Liczba białych kul to 5 plus n, tak, bo też mi się zwiększyło. Czarnych, no nie dołożyliśmy, bo dodaliśmy n białych, tak? Czyli dlatego tutaj jest n i dlatego tutaj jest n, bo do tego całego pudełka i jeszcze dołożyliśmy. I tak, czyli nasze omega to się równa 8 plus n, bo pamiętamy, że omega to wszystkie kule. Nasze zdarzenie A to co? To to, że wylosuję ilość naszych zdarzeń sprzyjających, czyli w tym naszym przypadku co nam sprzyja? No białe kule nam sprzyjają, a białych kul jest 5 plus n. Prawdopodobieństwo to zawsze jest to, co nam sprzyja, przez wszystkie opcje, czyli 8 plus n. A co my wiemy z zadania, że prawdopodobieństwo, że będzie to biała kula, wynosi 11/12. Więc wiemy, że 11/12 to 5 plus n przez 8 plus n, tak? Mnożymy sobie, tak? Czyli 11 razy 8 plus n równa się 12 razy 5 plus n. Czyli co mamy? 88 plus 11n równa się 60 plus 12n. N na jedną, czyli to przerzucę tu, a to przerzucę tu. Czyli mam tak. 88 minus 60 równa się 12n minus 11n. N równa się 28. Oj, tu, już wybaczcie, nie zwróciłam uwagi na to, co mi widać. Pytania piszcie.